Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Zapraszamy na kolejny odcinek.
Siema.
Łapki w górę, subskrypcja. Dzisiaj z nami gra nasz kolega, który należy do naszego Discorda. Discord jest pod każdym filmikiem. Zapraszamy, klikajcie w niego. Bawimy się. Awe Dawid Spocony, pro player gracz.
<laughs> Paker też, 8-3.
Startujemy.
Dafi też.
Dafi jest pro player chyba w kampieniu. <laughs>
Celujemy w wygraną.
No i szukamy korony. Masz, Dawid, koronę czy nie?
Nie mam.
Trzeba mu zrobić koronkę.
Bo my chyba mamy. Ty masz?
Ja mam.
Teraz dużo ludzi ma koronę.
Zobaczymy, co się stanie. Może rekordzik pobijemy?
Dokładnie, 30, 32 fragi. Będzie ciężko, ale warto spróbować. Dzisiaj gramy bananami, więc team banany.
Tak. Banan jest łatwy do trafienia, ale to tak.
Ale nie, bo jest normalnie ustawiony, gdzie na przykład jak strzelisz w samą górę banana, to nie zadaje nic. Wiesz, o co chodzi?
Wiem.
Że nie... Ktoś koronę wyrzucił. Nie wziął.
Dobra, chodźcie tam, gdzie ja zaznaczyłem, tam muszę... Coś tam muszę zrobić. Przypomnę sobie co. A, nawiązać połączenie. Dziękujemy kierowcy busa.
A gdzie?
To jest na trocinowy tartak.
Lotos.
Teraz zmienił nazwę na trocinowy lotos, tak.
Zapraszamy na jutro na live'a.
Tak, jutro live zrobimy live chyba koło godziny 19.
Będą gry z widzami, rozdawanie nagród będzie.
No my dużo chyba zrobimy jutro nagród.
Można coś wygrać. A my się skupmy na wygraniu tej gry.
Ja mam dobry lot, widzę.
Ja chyba nie dolecę, ja polecę na ten domek tutaj.
Dobra.
To wpadnij w ten tunel.
Ktoś leci, ktoś leci. O, już za późno.
Zobaczymy, kogo banan się pierwszy popsuje. Znaczy tak jakby ubrudzi.
Twój banan się chyba tylko psuje.
A.
Jest taki reaktywny. Ja mam agenta. W garniturku.
Że jakby ktoś chciał.
Typów mam. Mam typa tu blisko.
Ja nie mam...
Dobra, już idę do was.
Ja mam same BMR, więc podejść to tak słabo będzie.
Nie, no nie ma tu żadnej łódki. Szkoda.
O. Oj, typa mam.
Dafi też ma chyba. Dobra, idę pomóc. Jest u mnie, na blisko.
Ty nie musisz, ja mam bota.
Obiłem go strasznie, już prawie nie żyje. Leży.
Nice. Ja tu tam, ja tu mam.
Idę do ciebie.
Dobra.
Jak tam?
Paker, jak tam?
A.
Strzelam się tam, widzę.
Ja pokonałem.
Ja idę tutaj.
Ale nie dobiłem.
Zobaczyć, co tu się dzieje.
Muszę dobić.
Są tu, są tu. Widzę.
Nie mogę znaleźć tego połączenia tutaj.
Leży.
Ja też nie mam. Jestem. O, dobra.
Ono gdzieś musi być tu.
No już mamy 4 fragi.
Nie, co jest? Jest bardzo dobrze.
Ale pamiętajmy, będzie ciężko pobić.
Śmiem twierdzić, że normalnie.
Jak tam było?
My zawsze mamy dużo fragów, jak gramy w trójkę.
A.
Tutaj jest Dawid, zobacz.
Ale nie, bo dopiero to początek jest. Lecę tam. Lamę widziałem chyba.
To poczekaj, poczekaj. Jak będziemy w trzech walić, to będzie szybciej.
Tak, tylko widzę, że się nie pomyliłem. Nie widzę. Nie, pomyliłem się. Wilk mi zadał 45 HP.
O, dobra. Szkoda. 45?
No, osłony. Znaczy, bo kilka razy mnie ugryzł naraz.
Aha.
Tak, hop, hop, hop.
To po 15 bije. No i bananki przejęły wilka.
A.
Wyłącz muzykę w lokalizacji jaskinia ubawu. Takie coś mi przyszło. Że coś zrobię.
Jakbyście mieli jakieś potki, to powiedzcie, bo nie mam. O, dobra. O, spleszę.
Jeszcze mała potka. Czekaj. Masz małą potkę na ziemi.
O, dobra. Dzięki. Leczymy się?
Mhm. Okej, dzięki.
Weźmy zlecenie. O.
Małpa.
Chodźcie coś zobaczyć.
Co?
Co tu jest? Banan.
Gdzie?
A faktycznie.
O! Tum, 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 tum. Albo nie, trzeba zatańczyć jakiś taniec. O!
Nie niszczmy tego banana.
To jest nasz król.
To jest nasz wspólnik. Cześć i chwała jemu.
O, sadzonka. Zarzucimy.
Ten bananek nam da siłę, żeby wygrać tą grę.
Tutaj.
Już i będą złote.
Złoto jest? A faktycznie. To bierz. I?
Jedno. A jak chcesz sobie wejść, ja wezmę pot.
Paker, rękawiczka.
Dobra.
Ja mam rękawiczkę. Ja sobie wezmę.
To ja podlecę. Nie, dobra.
Jeszcze jeden grzyb. A to?
I tu też jest duży banan.
Potrzebujemy...
Ile tu bananów? Ktoś chce tą snajpę?
Ja mogę wziąć. Albo nie. Naszymi wrogami to są ryby.
Ha, ojej. Przez przypadek. No strefa idzie.
Rekin. Mam pomysł.
Ktoś tu był.
Czy to działa?
A ty chcesz na rekinie jechać? No to działa dalej.
To no nie wiem, co to jest. Wow. Go walnąć. Dostałem. Skoczyłem.
Uważaj. Wsiadaj.
Jest dzień.
O. O kurde. Ale wyleciało.
No pomysł. Ale nie wiem, jak będziemy lecieli, bo lecimy ze strefy, to będzie fajnie. Spleszę.
Ja mam beczkę tą dużą.
Chodźcie do strefy.
Dobra, idę.
Wszyscy mają rękawiczki?
Ja mam.
Możesz się uleczyć.
Tutaj leży jakiś ten. Zobaczcie. Chyba dinozaury powrócą.
No, to jest Klombo. Który nie żyje. Mam nadzieję, że powróci.
Potka duża. Mam 3 potki, jak ktoś będzie chciał.
Oj.
O! To dobrze.
Duże.
A to mamy sporo ludzi.
O, dobrze, biorę.
Uuu. Nice.
O nie. Jakoś...
Ja nie.
Ja też nie lubię tego.
Ja nie lubię też.
No słaba ta broń jest.
No.
Jesteśmy prawie w strefie.
Coś mało ludzi. O, nie będzie rekordu.
Tutaj typy są, widzę.
Żeby pobić rekord, to trzeba chyba pokonać tych wszystkich, co teraz są. To jest... Nie, to nawet nie damy rady. Nawet nic nie da.
Są 24 osoby, czyli 11 drużyn. Znaczy nie,
Jakby w każdej drużynie było po 3.
na pewno nie.
Spleszę?
Ile macie maców?
Mało bardzo.
Ja mam wystarczy sporo nawet. Pozbierajcie macy. Będziemy się przygotowywać na ostatnią walkę.
O, tu jest ten, tu było dużo ludzi.
No, naszego rekordu już chyba na pewno nie pobijemy.
Mhm.
DMR fioletowy kto chce?
Ja mogę. A gdzie jesteś?
Gumowo cyklombo.
O!
Co się stało?
Tam gdzieś do mnie strzelali. O, widzę tam. Tam są.
Tak, widzę. Jeden w wodzie jest na dole.
Trzeba iść bliżej, chodźcie.
Nice! A, nie zrobiłeś. Znaczy, ja nie, dobra, nieważne.
Płynie do nas.
To nas?
Już leży. Zostawcie go, przyjdą po niego.
Ja tam Biało ma tam. No to biało.
To on by przyszedł do niej.
Chodźcie może tam bliżej trochę. Nie za blisko, ale bliżej.
I też tak myślę.
Dostał.
Chodźcie, idziecie? A.
Idziemy, idziemy.
Tam jest złoty klub.
No faktycznie.
Musiałem wystrzelić.
Tam się w strefy strzelają, możemy podejść.
Dobra.
Uuu, ile marków miał.
To ja jadę do
Dobra, mam dużo. Jest tu? Śniegu mam też.
Leży.
Nice.
Brawo.
Bo
Jest tu ziomek.
18 osób, chłopacy.
Dwóch, dwóch.
ja się już popsułem.
Dwóch mam, chodźcie.
Chodźcie tam, maluch.
Idę. Amunicję potrzebuję, bo mam mało.
Ogarniają?
Dobra, podmieniłem. Gdzie on jest? Uciekł.
Tam jest. Tu jest.
Prawie leży. Leży.
Dobrze.
Rzucam, nie, dobra, nie rzucam jeszcze.
Leży. Leżą wszyscy.
Uuu.
Dawid, masz.
Ja tu mam małe. Jakbyśmy mieli dużą.
Masz dużą.
Dobra.
Tak jest.
Paker, poczekaj.
Jestem, ja tu jestem. Jeszcze. Dzik.
Strefa 12 osób, mamy szansę.
Przeładuj. Znaczy coś do przeładowania.
Tak. Trzeba przeładować, zawsze trzeba o tym przypominać.
I pamiętać.
10 osób. Idziemy na górę, tam sobie zrobić budowlę? Tam idziemy.
Mam tu skrzynkę.
Ktoś leci. Strzelamy.
Ale mam a dobra, wy macie fulla, to ja się uleczę.
Tu jest, widzę go.
Gdzie? Też widzę.
Dobra, idę do was.
Uuu, miecz. Kula. Rzucam.
Gdzie są? A dobra. Tu na blisko, tu na blisko. Tutaj ma biało. Wjeżdżam.
Lecę.
Tam, tutaj buduję.
Leży.
Brawo.
Ale dostał. Tu jest to złote, to. O nie dostałem!
A!
Aj.
Zedytuję ten, bo tu jest to i chcę pompę. O, proszę, złota pompa, jak ktoś chce. Trzeba na niego bliżej. Z góry tak jakby.
Dawid, nie puszczam.
Leży.
Ja się leczę. Nice.
Wezmę ten bronię jego rzeczy.
Jest korona. Nie, to nie korona.
Nikt nie ma... No.
Myślałem, cholera jasna.
Nikt nie ma korony. Dwie drużyny zostały. Jakby mieli tylko... A chyba mają, może mają koronę.
No to trzeba jakoś...
To po kolei. To po kolei.
Strzelają.
To oni się walą. Nie, oni są razem w drużynie.
Ojej.
Oni Skybase zrobili?
Oni robią skybase. No właśnie.
Pracujemy.
Kolapsujemy. A to jest pancerny skybase.
No.
Gdzie robią trolla nam.
Tam jest, widzę go, tutaj jest.
Też widzę.
Dostał 44.
Strzela z góry ktoś. Trzeba zniszczyć. Czekajcie, na dole, ten dół trzeba.
Ja z góry, no.
Bo na dole nie ma pancerza. Jest tu, na dole, na dole. Ja niżej strzelam, niżej.
O nie! Rzucił na mnie kulę, ale nie dostałem nic. To dobrze.
Nie, to którą strzelamy pancerną? O tą, co... <gasps> Dostaję snajpę. Uważajcie.
Rzuci ci beczkę? Palę się. Palę się, palę się. O kurde.
Ty.
Dobra, cofamy, cofamy, odwrót.
Chłopaki, chodźcie tutaj, dam wam potki.
Jestem, jestem.
Musimy czekać na nich. Będziemy grali na strefę.
O, dostałem.
Ojej, uwaga. Dobra, rzucam beczkę, rzucam beczkę.
Ma ktoś pancerne ściany?
Ja mam.
Ja mam 10.
Postaw. Dobra.
Zostaw. Prawda ci.
Zniszczyli nam beczkę, nie wierzę.
Mogłem... Czekajcie, zaraz... A nie, mogę nie brać ten DMR.
Kurde, trudno nam będzie to wygrać.
Czekajcie.
Ale...
Trzeba się rozdzielić.
O, idę na tą wieżę.
Musimy dać radę.
O, dobra. On się na mnie patrzy jak coś.
Jestem na wieży. Ale tu nie ma żadnego okna.
Zginąłem.
Zawsze o, strefa! Dobra.
Mam ognisko. Jak... Chodźcie, jak możecie.
Idę do ciebie.
Palisz, będzie się długo paliło. Proszę, dokładaj.
Idę do was, idę do was.
Dobra, dokładajcie. Ja ich spróbuję jakoś ten... Spleszę mam. Nie, no to.
Ja będę mieć fulla.
Dawid, nie odchodź od nas daleko.
Nie, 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 nie.
O nie, nie mam jednak fulla.
Chodź do mnie, chodźcie do mnie.
Dawid, albo spocony masz.
Ja mogę wziąć.
Co mam? O, dobra.
Snajpę dostałem.
Uważaj!
Czekajcie, rozpalam znowu.
Dobra, może jest git. Ile macie ścian pancernych? Ej, strefa
Ja dałem
Ja
już idzie.
10.
9. Ja mam 9.
Ja mam 5.
Mogę ci trochę dać, ale... Dobra, mamy czas. Musimy grać. Oni mają idealną strefę, szczęściarze.
Miecz świetlny. Już nie mają tej strefy. Wezmę może ten miecz. Mogę? Gdzie jest ten miecz?
Będziemy grali i będziemy w domku.
Tak, w domku. Tu dawajcie do piło może ich.
Tak! Ja nie wiem, czy to leci.
Dobra, idę do was, idę do was.
Leci? O, czekaj. Mamy tylko 10 amunicji. Nie!
O, nie dostałem! 3 HP mam.
Chodź. Chodź, idź, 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 idź. Czekajcie, bo na strefę nie możemy wygrać. Nie wiem.
No,
Dostaję.
chyba będzie drugie. Teraz szczęście, żeby nam... O Jezu. Macie te miecze?
Strzelamy, strzelamy, kolapsujemy ich. Strzelamy w tą, co ja strzelam. Tylko z ukrycia.
Gdzie strzelasz?
Ja. Nie, dobij mnie. Weź koronę.
Ja strzelam w jedną ściankę. Już jest ten. Jakoś może spróbuję skolapsować. Oni nie... O Jezu, strefa.
Ale mają szczęście. Bo mają idealną strefę.
Nie. Dobra, tak. Z metalu będę budować.
Trzeba zrobić to.
Teraz trzeba tam na górkę wejść.
Dawaj to idziemy, gdzie to jest, żeby to kolapsować? Musimy to jedno stronę, bo myśmy strzelać cały czas tylko w jedno.
Oni wlecieli na tą! Oni są u góry, tam na górce jak?
Ale nie, jest lepiej, macie lepiej.
Nie wiem. Bo oni skoczyli na... Jak mamy lepiej?
Bo może stracili mi rzeczy. Dobra. Się da się radę.
O Jezus, trzech tam stoją. No, koniec chyba.
Musicie się rozdzielić. To jest jedyna szansa. Szybko! Jeden idzie w jedną, drugi idzie w drugą jakby.
Ja mam 3 AP.
Pięknie to zagrali chłopacy tamci, ale gratulacje dla nich, brawo.
No. Ajej.
Drugie miejsce.
No, ale no już nie miałem szans, no.
Jasne. Bardzo dobrze. Zapraszamy na kolejny odcinek.
Dokładnie tak. Na Discordzie zapraszamy. I tam dużo fajnych informacji jest.
Drugie miejsce.
Dziękujemy za oglądanie. To
Powrót do lobby, panowie.
papa.
I widzimy się w następnych odcinkach. Nara.